Cześć, z tej strony Nocny Marek. Zapraszam Was na piękną podróż do Jowisza. Być może zobaczycie tę planetę jak nigdy wcześniej. Jesień 2022 roku to był wreszcie ten okres, na który wielu z nas czekało. Pojawiły się dogodne warunki do obserwacji Jowisza. Jowisz był już wysoko nad horyzontem i przez to był znacznie lepiej widoczny i mieliśmy lepszą okazję, aby dostrzec różne szczegóły w jego atmosferze oraz także znacznie lepiej sfotografować tę planetę. Kampania obserwacyjna się rozpoczęła. Wszyscy amatorzy, którzy mogli, skierowali swoje teleskopy właśnie w kierunku gazowego olbrzyma, największej planety Układu Słonecznego. Jowisz był wystarczająco wysoko nad horyzontem, abyśmy mogli w miarę dobrze w przejrzystych warunkach obserwować i fotografować. Ten film chciałbym szczególnie zadedykować moim patronom, a szczególnie jednemu, Zbyszkowi Zyskowi, który jest ze mną praktycznie od samego początku i z którym zapragnąłem zrobić specjalny projekt dotyczący właśnie tego gazowego olbrzyma. Na moich transmisjach bardzo często pokazywałem i pokazuję tego gazowego giganta i razem z patronami obserwujemy, co się dzieje w atmosferze. Bardzo się cieszę, że jestem świadkiem, jak wy, patroni oraz widzowie, rozwijacie się, jeżeli chodzi o obserwację i rejestrację kosmosu. Jestem świadkiem rozwoju waszych obserwacji, ale także opustoszenia waszych portfeli, bo przecież kupowanie sprzętu, kupowanie szczególnie sprzętu astrofotograficznego wiąże się z dużymi wydatkami, a wy nieraz nie szczędzicie pieniędzy, aby robić właśnie zdjęcia kosmosu. Astrofotografia wiąże się z dużymi kosztami, wiem o tym doskonale, ale daje to oczywiście bardzo dużą przyjemność. Możemy na fotografiach uwiecznić takie szczegóły, których wizualnie nie jesteśmy w stanie dostrzec. Od razu na początku także podziękuję Wam za wsparcie. To właśnie z Wami, patroni, chcę robić tak szczególne projekty jak ten, który za chwilkę zobaczycie. Moim zamysłem jest robienie nietuzinkowych i szczególnych projektów, takich, których jest naprawdę mało. I w ten sposób chcę razem z Wami zadziwić polski świat astronomii, właśnie pokazując coś, co albo nie było nigdy pokazywane, albo niezwykle rzadko było robione. Właśnie taki projekt skończyliśmy ze Zbyszkiem i ten film jest właśnie kwintesencją i podsumowaniem tego projektu.
Tak się złożyło, że w sierpniu 2022 roku miałem możliwość zrobienia dobrego zdjęcia planety Jowisz. I tego dokonałem. Zrobiłem najlepsze zdjęcie Jowisza jak dotąd, właśnie za pomocą tego teleskopu Newtona 12 cali na platformie Dobsona. Mniej więcej w tym samym czasie Zbyszek Zysk kupił znacznie większy teleskop, teleskop Maksutowa, który jest dedykowany właśnie do fotografii planet czy Księżyca. I on też dokonał fantastycznego obrazu tej planety. Zobaczcie zresztą sami. Biorąc pod uwagę, że zbliżała się opozycja Jowisza, czyli najlepsze warunki do jego obserwacji i fotografii, biorąc także pod uwagę, że ja robiłem coraz lepsze zdjęcia Jowisza i Zbyszek robił coraz lepsze zdjęcia Jowisza, zaświtał mi w głowie pewien oryginalny pomysł na oryginalny projekt, którego jeszcze nie widziałem nigdzie. Oczywiście sfotografowanie rotacji samej planety czy tranzytu jakiegoś księżyca na jej tle to jest żaden problem. Można to zrobić w przeciągu jednej nocy i nie stanowi to żadnego zbytnio wyzwania. Szybko przypomniałem sobie jedno specyficzne nagranie. Nagranie pochodzące z sondy Voyager 2, która razem ze swoją siostrą Voyager 1 bardzo dokładnie zbadała Jowisza oraz Saturna, ale także później Urana i Neptuna. To ujęcie właśnie widzicie. Jest to specyficzne nagranie, gdyż pokazuje bardzo dobrze dynamikę chmur w atmosferze Jowisza. Widzimy, jak wielka czerwona plama, czyli największa burza w Układzie Słonecznym, jest niejako zafiksowana w jednym miejscu, mniej więcej na środku tarczy, i widzimy, jak zmienia się całe otoczenie. To jest specyficzny film poklatkowy, który był robiony przez dłuższy okres. Zastosowano tutaj technikę właśnie taką specjalną. Zafiksowano, unieruchomiono pewien obszar, czyli właśnie wielką czerwoną plamę, po to, aby pokazać, jak zmieniają się chmury w atmosferze planety. Pomyślałem sobie, a gdyby tak połączyć siły ze Zbyszkiem i zrobić podobny efekt, ale obserwując Jowisza z Ziemi? Mieliśmy okres najlepszej widoczności Jowisza. Pogoda nawet dopisywała. Końcówka lata to jeszcze dużo bezchmurnych nocy. Chciałem, abyśmy fotografowali planetę najczęściej jak się tylko dało przez dłuższy okres, okres kilku miesięcy.
Chciałem, aby nasz punkt startowy to były właśnie te najlepsze zdjęcia z sierpnia. Te zdjęcia miały być pierwszymi klatkami w długim timelapsie. Wielka czerwona plama miała być właśnie tym obszarem odniesienia, tak jak w przypadku ujęcia z Voyagera. Zbyszek postanowił wejść w ten projekt i razem ze mną go realizować. Mieliśmy polować na dwa momenty. U Zbyszka wielka czerwona plama na tym pierwszym zdjęciu była blisko środka tarczy planety. W moim przypadku wielka czerwona plama była nieco na lewo, blisko krawędzi tarczy planety. I to były nasze punkty wyjściowe. Od nich chcieliśmy zacząć i chcieliśmy właśnie polować na te dwa momenty widoczności. I ja, i Zbyszek staraliśmy się jak najczęściej fotografować Jowisza w dogodnych warunkach, właśnie wtedy, kiedy wielka czerwona plama jest nieco po lewej i w środku tarczy. Zadanie niezwykle trudne. Trzeba było pogodzić ze sobą bardzo wiele zmiennych, bardzo wiele różnych czynników. Trzeba oczywiście zdawać sobie sprawę, że pogoda w naszym kraju jest bardzo kapryśna, tak? Dużo nocy jest pochmurnych, seeing jest nie najlepszy zwykle. Trzeba także, dobrze by było przynajmniej, polować na te momenty wtedy, kiedy Jowisz jest wystarczająco wysoko nad horyzontem. Przecież wielka czerwona plama nie pokazuje się regularnie o tej samej porze. Pokazuje się w różnych porach nocy. Do tego jeszcze dochodzą inne zmienne, takie jak chociażby sprzęt. Ja mam zupełnie inny teleskop i inną kamerę niż Zbyszek. To trzeba było też ze sobą jakoś zsynchronizować i pogodzić, żeby ostateczny rezultat był spójny ze sobą. Do tego dochodzą oczywiście jeszcze inne kwestie. Nasza kondycja, to, że trzeba zarywać noce i trzeba jakoś to pogodzić z życiem osobistym. No i jeszcze w moim przypadku dochodzą transmisje, które dla Was przecież prowadziłem. To wszystko ma duży wpływ na efekt końcowy i zwiększa trudność tego zadania. Zbyszek się zgodził i zaczęliśmy projekt. Trzeba tutaj zaznaczyć, że teleskop Zbyszka jest zupełnie inną konstrukcją niż mój teleskop. Teleskop Zbyszka jest tak zwanym makiem, czyli teleskopem, który jest bardziej dedykowany właśnie do fotografii planet oraz Księżyca. Mój teleskop jest bardziej uniwersalny. To jest teleskop konstrukcji Newtona i to też ma duży wpływ. Dlaczego? Dlatego, że z takich teleskopów jak Newton nie można uzyskać aż tak dobrej ostrości, tak dobrej jakości obrazów w porównaniu oczywiście z teleskopem Maksutowa-Cassegraina. Innym zmieniającym się czynnikiem jest oczywiście rozmiar kątowy tarczy planety. Kiedy zaczynaliśmy projekt, to był okres, kiedy Ziemia pomału zbliżała się do Jowisza i tarcza planety zwiększała się. To też trzeba było uwzględnić te różnice rozmiaru tarczy w finalnym filmie.
Już na samym początku projektu <laughs> wiedziałem, że ten film poklatkowy będzie niezwykle trudny do zrobienia. Wszystko to ze sobą połączyć, żeby było spójne i miało ręce i nogi. Jowisz to niezwykle wdzięczna planeta do obserwacji i do fotografowania. Jest to największa planeta w Układzie Słonecznym, planeta gazowa. Widzimy bez problemu pasy chmur w atmosferze planety. Szczególnie dwa ciemne pasy są dobrze widoczne. Trochę większe teleskopy pozwolą nam zobaczyć także jaśniejsze pasy chmur oraz owalne plamy, jasne i ciemne. Te plamy to burze, zawirowania atmosfery Jowisza. Z miesiąca na miesiąc możemy obserwować, jak te plamy zmieniają się. Pojawiają się nowe, jedne znikają, inne się pojawiają, zmieniają swoje położenie. Możemy także obserwować oczywiście wielką czerwoną plamę, tę największą burzę w naszym systemie. Ale to nie wszystko. To nie wszystko, bo Jowisz bardzo szybko wiruje wokół własnej osi. A więc bardzo szybko też jesteśmy w stanie dostrzec rotację planety. To też jeszcze nie wszystko. Wokół Jowisza wirują księżyce. Te cztery największe to księżyce galileuszowe. Io, Europa, Ganimedes i Kalisto. W przeciągu zaledwie kilkunastu minut jesteśmy w stanie zobaczyć, jak zmienia się ich położenie względem siebie i względem planety. Możemy obserwować, jak te księżyce chowają się w cieniu planety. Możemy obserwować, jak chowają się za planetą. Możemy także zobaczyć tranzyty księżyców na tle planety, ale również jak rzucają swoje cienie na chmury Jowisza. Dla mnie osobiście Jowisz jest najciekawszą planetą do obserwacji i do fotografowania. Nawet znacznie ciekawszą niż Saturn. Warto, abyście się zaznajomili z nazwami poszczególnych struktur w atmosferze planety. Zobaczcie. Obserwacje i rejestrację zaczęliśmy mniej więcej w połowie sierpnia i daliśmy sobie czas do października, aby zebrać jak najwięcej gotowych zdjęć. Zbyszek przesyłał do mnie regularnie swoje zestakowane zdjęcia i miał znacznie więcej okazji, znacznie więcej możliwości, aby zrobić bardzo dobre jakościowo klatki. Biorąc pod uwagę momenty, kiedy wielka czerwona plama była w środku tarczy i na lewo, blisko krawędzi. Okres obejmował czas opozycji planety, to znaczy wtedy Jowisz i Ziemia były najbliżej siebie i warunki do obserwacji planety były najlepsze. Tarcza Króla Planet była wtedy największa. Po zebraniu wszystkich klatek zaczęła się mozolna obróbka całego materiału. Musiałem postarać się, aby zgadzał się rozmiar tarczy, czyli żeby nie zmieniał się z upływem timelapsa. Musiałem też uwzględnić kolorystykę, żeby była równomierna, żeby nie było przeskoków kolorystycznych. Musiałem także uwzględnić jakość poszczególnych klatek. Starałem się to wszystko dobrać jak najlepiej, aby finałowy film poklatkowy był jak najbardziej spójny. Obróbka materiału zajęła mi bardzo dużo czasu i musiałem wymyślić różne metody, aby wszystko właśnie było jak najbardziej spójne, stabilne. Każdą klatkę trzeba było ustabilizować, żeby najmniejsze detale ze sobą się zgadzały. Nie będę trzymał Was dłużej w napięciu. Zobaczcie rezultat naszych wielotygodniowych obserwacji i rejestracji planety. W sumie udało nam się zebrać 19 klatek. Każda z nich jest stakiem 30-40% najlepszych klatek z nagrań zawierających każde po 3000 do 5000 klatek. Nagranie, które widzicie, jest puszczane wielokrotnie w przód i w tył, abyście mogli dokładnie się przyjrzeć, co się dzieje w chmurach Jowisza. Nagranie jest zrobione w tempie 20 klatek na sekundę. Zwykle filmy oglądamy w tempie 25-30 klatek na sekundę. Można więc powiedzieć, że w ciągu 2,5 miesiąca uzbieraliśmy klatek na niecałą sekundę filmu poklatkowego. No cóż, mówiłem, że to ambitny projekt. Z oczywistych względów odstępy między kolejnymi klatkami nie są równymi okresami. Od razu można dostrzec, że owalne, jasne burze w strefie podbiegunowej południowej dość znacznie przemieściły się w tym czasie względem siebie i względem wielkiej czerwonej plamy. Widać to wyraźnie. Im bliżej równika, tym widzimy, że burze poruszają się z większą prędkością kątową. Idąc dalej na północ, widzimy wielką czerwoną plamę, która sama z siebie rotuje. Widać to dość wyraźnie. Na lewo od niej, w południowej strefie zwrotnikowej, możemy dostrzec drobne, ciemne burze wchłaniane przez wielką czerwoną plamę. Trochę dalej na północ, w południowym ciemnym pasie równikowym, na lewo od wielkiej czerwonej plamy, widzimy za to wielkie na kilka średnic Ziemi zawirowania chmur, spowodowane zbliżaniem się do największej burzy.
Wokół samej plamy możemy także dostrzec wyraźnie poruszającą się ciemną otoczkę. Dalej na północ mamy obszar równikowy, w którym widać delikatne i najszybciej poruszające się zawirowania. Następny gruby ciemny pas to ten północny, w którym nie ma wielkiej czerwonej plamy. Szczególnie dobrze widać jego ruch za sprawą dwóch wyraźnych, jasnych wcięć w jego brzegu. W jasnej północnej strefie zwrotnikowej nie widać zbytnio żadnych struktur poza ciemnym pomarańczowym pasem. Wyżej znajduje się północny tymczasowy pas, w którym widzimy wiele drobnych ciemnych burz, które są wielkości kontynentu Europa. Nad tym pasem znajduje się północna strefa tymczasowa i tutaj także nie widać wyraźnych struktur, choć możemy dostrzec ruch tej strefy. Na koniec pozostaje północna strefa podbiegunowa, gdzie widać wyraźne, białe, owalne burze, lecz wydają się one prawie wcale nie poruszać. Wiele tygodni i wiele nocy nieprzespanych i zarwanych po to, aby uzyskać te kilkanaście bezcennych klatek. Mam nadzieję, że efekt końcowy robi wrażenie. Na mnie przynajmniej bardzo duże wrażenie zrobił. Zachęcam Was, abyście skomentowali, jakie są Wasze odczucia, co o tym sądzicie. W przyszłości razem z patronami będziemy realizować kolejne ciekawe projekty. Taki właśnie jestem ja, taka jest moja aktywność jako Nocny Marek. Chcę Wam pokazywać kosmos także w taki nietuzinkowy i oryginalny sposób. I właśnie z patronami chcę robić takie ciekawe projekty. Mam nadzieję, że coraz więcej patronów będzie zaangażowanych w moje pomysły i mam nadzieję, że ogólna liczba patronów będzie się zwiększać. Może to Was zachęci do tego, aby wspomóc moją aktywność. Wszelkie szczegóły na ten temat znajdziecie pod tym filmikiem. A teraz żegnam się z Wami i życzę Wam czystego nieba. Cześć!